Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale i dzisiaj razem z Wami otwieram pierwsze pudełko z Lookfantastic w tym roku. To będzie takie comiesięczne pudełko Lookfantastic Beauty Box. No i styczniowe pudełko prezentuje się tak. Bardzo ładny odcień. I zobaczymy, co jest w środku. To produkt z marki Grow Gorgeous. Ja dużo słyszałam o tej marce, ale nigdy niczego nie próbowałam. Ta marka ma produkty do pielęgnacji włosów i to jest maseczka do włosów, nocna maseczka. Nie bardzo rozumiem chyba, jak używać podobne produkty na noc, posmarować sobie włosy, nanieść na suche włosy i na skalp <laughs> i zostawić na noc, a rano umyć włosy. No ciekawe, tutaj 30 ml produktu. Następne. To jest jakiś produkt z marki SVR. To chyba taka marka, która sprzedaje się w aptekach. Krem, intensywny nawilżający krem, 40 ml do skóry normalnej i mieszanej. Też nadaje się do skóry wrażliwej. Super. Fajny taki kremek. To chyba produkt pełnowymiarowy. Aha, to jest maseczka marka Starskin Hollywood Hand Model, czyli maseczka do rąk. To jest bardzo fajna sprawa. Ja lubię maseczki do rąk, rzadko ich kupuję, ale lubię ich używać. <laughs> Fajnie. Krem do skóry wokół oczy od marki Verso 7 ml. Ostatnio bardzo dużo kremików do skóry wokół oczy trafiają do podobnych pudełek z Lookfantastic. To jest fajnie, bo ja lubię podobne produkty.
To chyba ostatni produkt. To jest gąbeczka Complexion Sponge. Gąbeczka, to jest super. Właśnie chciałam kupić nową gąbkę do makijażu, bo moja z Beauty Blendera to już mam ją za długo. No to dość miękka gąbeczka, fajnie. Bardzo się cieszę, lubię podobne rzeczy. No i co, to wszystko. A nie, nie wszystko, jeszcze pomadka. Pomadka marka Sleek Made Me, matowa pomadka. I podoba mi się kolor, taki nudziak. Na pewno mój kolor. To kolor Feels 1169. Super, ja się cieszę. No teraz już na pewno wszystko. I tym razem nie było w tym pudełku żadnego, nie wiem, listu, żadnej książeczki z produktami, z opisem tych produktów, więc ciekawe. Myślę, że to pudełko właśnie warte zakupu. Super sprawa, mi się spodobało. Ja napiszę chyba tutaj gdzieś tak, ile kosztują te wszystkie produkty razem, jeżeli osobno ich kupić. No i dzięki Wam bardzo za obejrzenie. Nie zapominajcie subskrybować mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!